Witam wszystkich. Zgodnie z zapowiedzią dzisiejszy odcinek będzie poświęcony części pływackiej. Porozmawiamy sobie o pływaniu. Część z Was na pewno trenuje triathlon, więc tutaj pływanie jest jedną z dyscyplin. Z kolei domyślam się, że dla wielu osób, biegaczy, pływanie jest po prostu formą fajnego spędzania czasu, możliwości dobrej regeneracji albo po prostu popracowania nad wydolnością organizmu. Także domyślam się, że część z Was po prostu będzie chciała pływać lepiej, szybciej ze względu na wyniki. Natomiast znaczna część z Was na pewno będzie chciała po prostu doskonalić swoje możliwości i po prostu pływać lepiej, sprawniej, wydajniej. Ze względu na to, że najbardziej rozpowszechnioną i praktykowanym stylem pływackim, jeżeli chodzi i o triathlon, i pływanie na przykład dystansowe czy ekonomiczne, jest kraul, na tym się dzisiaj skupimy. Natomiast w tym miejscu tylko dodam, że jeżeli potraficie, umiecie, macie możliwości, warto jest też w treningach wplatać jednostki treningowe innymi stylami, choćby po to, żeby wyrabiać czucie wody i po prostu być bardziej wszechstronnym jako pływaczki czy pływacy. Teraz tak, domyślam się, że jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany poprawieniem swoich możliwości pływackich, to poszperałaś po internecie, znalazłaś na pewno dużo filmów, w których profesjonalni zawodnicy pokazują różne techniki chwytania wody, oddychania, pracy nogami. I zastanawiasz się teraz, jak to w praktyce wdrożyć i w jaki sposób podnieść swoje umiejętności. Ja chciałem tutaj troszkę inaczej do tematu podejść, to znaczy nie pokazywać Wam konkretnych ruchów czy możliwości, znaczy to też czasem, ale przede wszystkim chciałem Wam uświadomić to, co jest bardzo ważne w pływaniu, to jest to, żeby zdać sobie sprawę, w jaki sposób nasze ciało możemy ułożyć i jak nim pracować, żeby pływać jak najwydajniej. Tak więc zanim wskoczymy do basenu, to chciałbym, żebyście sobie, czy przed kolejnym treningiem, na który pójdziecie, chciałbym, żebyście sobie pomyśleli i naprawdę przemyśleli, jakby uzmysłowili pewne rzeczy. Przede wszystkim pamiętajcie, że woda ma dużo większą gęstość od powietrza. Konkretnie jest to 800 razy. Wynikają z tego jakby dwie rzeczy, które są dla nas istotne, jeżeli chodzi o część pływacką. Przede wszystkim, żeby przepchnąć ciało przez ciecz, która jest gęstsza od powietrza, potrzebujemy, żeby nasze ciało przyjęło jak najbardziej, no nie powiem aerodynamiczną formę, może hydrofobiczną, nie wiem jakiego słowa to użyć, natomiast chodzi o to, żebyśmy zredukowali opory do minimum.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest to, że woda, ponieważ jest właśnie gęsta, daje naturalnie duży też opór, więc nie tylko chodzi o przepychanie swojego ciała, ale o to, że od wody możemy się odpychać. I teraz to, jak skutecznie połączymy te dwie rzeczy, jak z jednej strony będziemy robić minimalne opory do poruszania się w jedną stronę, a maksymalnie przesuwać, odpychać się od wody w drugą stronę, będzie oznaczało, z jaką prędkością czy z jaką skutecznością będziemy się przez tą ciecz przepychać i będziemy płynąć. To jest coś, co naprawdę moim zdaniem sobie trzeba uzmysłowić i jakby tak zwizualizować. Jak będziecie szli na następny trening, czy będziecie chcieli tutaj popracować nad tym, to przemyślcie, że wszystko, co robicie w wodzie, czego się uczycie i co doskonalicie, jeżeli chodzi o technikę, tak naprawdę sprowadza się do tego, właśnie do tych dwóch rzeczy. Z jednej strony, żeby generować jak najmniejsze opory na każdym etapie pływania, przy każdym ruchu, a z drugiej strony, żeby jak najskuteczniej przepychać, odpychać się od wody i przepychać ciało przez wodę w tym kierunku, w którym chcemy płynąć. Dość dużym problemem jest to, że wiele osób, szczególnie w troszkę starszym wieku, w związku z tym, że można powiedzieć z biegiem lat nasz organizm się usztywnia i występują pewne naturalne, można powiedzieć, ograniczenia i blokady, wiele osób ma problem z tym, żeby przyjąć równą, horyzontalną pozycję na wodzie, nawet bez wykonywania żadnych ruchów. Dlatego tak ważny jest temat rozciągania się, regularnego też chodzenia na basen i rozciągania organizmu, żebyście po prostu mogli skutecznie tak ułożyć wasze ciało, żeby generowało właśnie minimalne opory. No i teraz odwieczne pytanie, odwieczny dylemat, czy do pływania potrzebna jest siła? Bo bardzo wiele osób, zawodowych pływaków czy instruktorów, skłania się raczej ku teorii, że pływanie to jest przede wszystkim technika i tak naprawdę siła to jest zupełnie coś, co można powiedzieć tam dodatkowo jest potrzebne. Więc wydaje mi się, że te osoby, szczególnie które właśnie mają za sobą wieloletnią karierę pływacką, troszeczkę już zapomniały, ile energii, ile czasu, ile regularnych treningów włożyły w to, żeby dojść do takiego poziomu, w jakim są. I nie zdają sobie sprawy, jak dużo siły jest potrzebne, jak mają już przebudowany organizm, jak skutecznie są w stanie przepychać właśnie swoje ciało przez wodę. Dlatego obalając kolejny mit, uważam, że okej, technika przede wszystkim, ale siła do pływania też jest potrzebna. Tyle, że nie jest to siła typowa, można powiedzieć taką, bo to wiele osób się wydaje, no to dobra, będę chodził na siłownię zamiast na basen, czy tam naprzemiennie basen siłownię, to nie chodzi znowuż o budowanie masy mięśniowej, tylko chodzi o takie przebudowanie organizmu, takie przebudowanie i zagęszczenie włókien mięśniowych, żeby zwiększyć dynamikę, tak jak przy bieganiu dynamikę odbicia, tak tutaj dynamikę, jeżeli chodzi o pracę waszych mięśni, głównie głównej części waszego tułowia. I stąd właśnie wynika jakby kolejna taka no, zależność i można powiedzieć informacja dobra albo zła, że jeżeli chcecie zrobić progres w pływaniu, to musicie chodzić na basen możliwie często. Wiele osób pyta, czy 2 razy w tygodniu na przykład to jest odpowiednio, czy 3. Ja powiem tak, jeżeli możecie, to chodźcie 7 razy w tygodniu. Informacyjnie, no zawodowcy robią po 2 treningi dziennie. I właśnie służy to temu, żeby przebudowywać cały czas organizm, żeby stymulować go do tego, żeby jak najskuteczniej pracował w tej wodzie, jak najlepiej czuł wodę i jak najsprawniej był w stanie się od niej odpychać. Kolejna sprawa, którą jest warto rozważyć, to jest to, czy w ogóle w waszych treningach pływackich, czy w waszej technice pływackiej odpowiednio korzystacie z zasobów tlenowych. Wiem, że wiele osób, tak jak nawet podpatruję na basenach, bardzo często nadmiernie używa nóg. Warto o tym pamiętać, że no, w nogach, w udach konkretnie są największe mięśnie w naszym organizmie, które pożerają ogromną ilość tlenu. Natomiast procentowo napęd, który uzyskujecie, który pływak i to dobrze operujący nogami, uzyskuje z nóg, to jest jakieś 15% całości. Czyli zakładając, że nawet będziecie mieli dobrą technikę kopania wody, 15% napędu jakby generujecie z nóg, natomiast nogi, które mocno pracują, pobierają większą ilość tlenu. Płuca macie jedne, więc jeżeli będziecie chcieli jakby ten zasobnik tlenu odpowiednio wykorzystać, to po prostu musicie pomyśleć i zastanowić się, czy warto ten tlen zużyć na kopanie, czy może warto go zachować na szybszą, mocniejszą, dokładniejszą pracę górnej części tułowia i rąk. Z tego względu na pewno zauważyliście, że wiele osób, które doskonale pływa, i tak jak oglądacie sobie filmy w internecie, jeżeli chodzi o płynne pływanie i ekonomiczny kraul, na pewno zwróciliście, czy zwróciłyście uwagę, że ci pływacy bardzo mało używają nóg. Polecam robić dokładnie to samo. Nogi, czy to w triatlonie, czy podczas pływania rekreacyjnego, nie są Wam jakoś mocno potrzebne. I tak naprawdę, moim zdaniem, optymalnie przyzwyczaić się do kopania na raz, czyli do każdego ruchu, do każdego przesunięcia ręki jest jedno kopnięcie. I to właśnie tak wygląda.
Także taka technika kopania jest najbardziej ekonomiczna z punktu widzenia zużycia tlenu. Kopanie właśnie na raz pozwala Wam utrzymać odpowiednią pozycję ciała, zużywając przy tym minimalną ilość tlenu. Teraz tak, żeby to ćwiczyć, warto jest przyzwyczajać ciało do tego, żeby było odpowiednio ułożone. A możecie to robić w ten sposób, żeby wykorzystać taką popularną właśnie gąbeczkę, ósemeczkę, ewentualnie deskę włożoną między nogi w ten sposób, która zapewni Wam naturalną wyporność tylnej części ciała i przyzwyczai Was do tego, żeby w takiej pozycji to ciało utrzymywać. Pamiętajcie, że do utrzymywania ciała w tej horyzontalnej pozycji nie powinno się wykorzystywać nóg, tylko właśnie dolną część pleców, te mięśnie lędźwiowe. Jeżeli do tego się przyzwyczaicie, nie będziecie mieli problemu właśnie z utrzymaniem tej horyzontalnej pozycji ciała, praktycznie nie używając nóg. Mając na uwadze minimalne opory, które chcemy generować podczas pływania, warto pamiętać o tym, żeby mieć odpowiednio ułożone stopy. Także stopy możliwie wyprostowane, ciągnięte gładko, można powiedzieć w linii prostej za nogami, za łydkami, generują minimalny opór i w takiej pozycji należy je trzymać. Dobrze, jak mamy opracowaną mniej więcej tylną część ciała, no to teraz warto przejść do pracy górną częścią tułowia. No i z tym oczywiście, z tego można powiedzieć, wynika najwięcej problemów, z tym wszyscy mają najwięcej problemów. Z jednej strony, tak jak mówiłem, trzeba pamiętać o tym, żeby generować minimalny opór. Z drugiej strony o tym, żeby się możliwie skutecznie odpychać od wody. Jak zrobić, żeby mieć małe opory? Tak zupełnie w skrócie. Pamiętajcie o tym, że wasza głowa, czy będzie ułożona tak, czy tak, generuje bardzo zmienny opór. W pierwszym przypadku prawie zerowy, można powiedzieć, że gładko odchyla strugę wody. Jeżeli będziecie podnosić głowę, żeby brać wdech, będziecie robili taki ruch i dopiero brali wdech. Wasza głowa będzie tworzyła, można powiedzieć, naturalną ściankę, która was będzie zwalniała. Na wielu filmach i wielu materiałach radzi się, żeby przyzwyczaić się do tego, że podczas oddychania wychylać z lustra wody tylko jeden okularek. I chodzi tutaj bardziej nawet o to, żeby mieć świadomość tego, żeby właśnie tej głowy wyrobić sobie ruch oddychania w ten sposób na bok, a nie do góry i w bok. To już jest duża różnica pierwsza, nad którą warto popracować. I tutaj obojętnie, czy to z deską, czy bez deski, możecie sobie robić ćwiczenia.
które będziecie po prostu w ten sposób przyzwyczajać się do pobierania tej wody bezpośrednio jakby z nadlustra wody, bez wychylania i dopiero skręcania głowy. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa to jest praca waszego tułowia i praca rąk. I teraz tak, jeżeli chodzi o ręce, to też wiele materiałów, wiele filmów takich szkoleniowych właśnie zwraca uwagę na to, żeby przy kraulu nie przekładać rąk poza tą środkową linię głowy, czyli tak jak pływacie, żeby rąk nie wkładać tak. Z tego prostego powodu, że jeżeli rękę włożycie tak, to chwilę potem ją będziecie musieli przesunąć pod wodą, żeby zrobić w miarę skuteczny zamach i się skutecznie jakby od wody odepchnąć. Natomiast oczywiście ten ruch i wkładanie ręki przekoszonej powoduje oczywiście kolejną stratę. Natomiast mam wrażenie, że większość tych materiałów zupełnie nie zwraca uwagi na podstawowy problem, dlaczego większość ludzi właśnie podczas pływania przekłada ręce w ten sposób. Chodzi o to, że mega ważną rzeczą, która jest moim zdaniem powinna być w ogóle jakby fundamentem, jeżeli chodzi o naukę samego kraula skutecznego, to nie jest właśnie nauka tego, że ręce należy gdzieś tam szeroko wkładać, tylko to chodzi o rotację całego tułowia. Jeżeli wyrobicie sobie nawyk odpowiedniej rotacji, to nie dość, że będziecie zmniejszycie i to radykalnie zmniejszycie opory też, które wasze ciało generuje na wodę, z drugiej strony w naturalny sposób będziecie potrafili przekładać rękę tu blisko tułowia, natomiast wkładać ją szeroko, dlatego że ręka, która przechodzi blisko tułowia, ma tendencję, jaką będziecie wyprostowywać, do wchodzenia w wodę, można powiedzieć, w osi waszego ciała. W związku z tym nie będzie generowała właśnie tego ruchu takiego w bok. Natomiast większość osób, które uczy się kraula, nie jest albo świadoma, albo nie zdaje sobie sprawy z tego, że w momencie, kiedy nie ma tej rotacji tego tułowia, to przekładanie rąk zazwyczaj odbywa się w ten sposób, że zamiast rękę prowadzić blisko tułowia w ten sposób i przekładać ją tu, to robi zamach z boku, przypominający zamach tenisisty czy tenisistki. I automatycznie wtedy, jeżeli stąd przekładamy rękę, to wiadomo, że ją włożymy do wody pod kątem. Także to jest jedna rzecz, o której warto właśnie pamiętać, to jest to, żeby ten skręt tułowia i prowadzenie ręki blisko, blisko od samego końca. Natomiast jeżeli chodzi o włożenie samej dłoni, no to oczywiście domyślam się, że wiecie, żeby tak kombinować, żeby tą dłoń wkładać od najpierw, żeby czubki palców wchodziły do wody, żeby to i możliwie właśnie w linii prostej. Natomiast druga rzecz, która właśnie wynika i ze skrętu tułowia, i z tego, żeby wygenerować minimalne opory, to jest to, że musicie pamiętać o tym, że z jednej strony macie skręt tułowia w tej płaszczyźnie, z drugiej strony macie konieczność pracą, jeżeli chodzi o obręcz barkową, W tej płaszczyźnie. Więc w momencie, kiedy wkładacie rękę i chcecie, żeby ta ręka jak najdalej sięgnęła, to z mojej strony sugerowałbym, żeby sobie pomyśleć, że na każdym takim ruchu, który wkładacie rękę, to żeby tak jakby sobie uzmysłowić, wyobrazić, że musicie komuś podać rękę, nie wiem, sięgnąć jak najdalej potraficie i wyprostować ją w ten sposób. Tak, żeby poczuć, że wasza jakby cała ta obręcz barkowa wyprostowuje się w ten sposób tutaj, automatycznie druga strona pójdzie w dół. Dzięki temu będziecie mieli, jeżeli tą rękę prostujecie, jak najdalej się wysuwacie tutaj, druga pójdzie w dół, więc pchając wodę tutaj, będziecie mieli możliwość przepychania jej do samego końca. Do samego końca, do pełnego wyciągnięcia dłoni. To z kolei umożliwi Wam potem rozpoczęcie następnego cyklu podciągania dłoni blisko tułowia. Także wiem, że to jest oczywiście ciężko tak wytłumaczyć i tak jak powiedzmy widzicie na filmach, że to jest, no dobra, ktoś pływa w sposób naturalny, mu to jakoś już wychodzi, ale to jest tak, że tak jak mówię, uzmysłowienie sobie tego jest kluczem do zrozumienia jakby do wejścia na wyższy level i do tego, żeby nie tłuc tej wody w bezsensowny sposób, ale współpracować z nią. Czyli obracacie ciało, nie tylko musicie pamiętać o tym, żeby rotować tułowiem, nie całym ciałem, bo nogi możliwie poziomo mogą iść pod wodą, ale górną częścią tułowia rotujecie na boki. Natomiast tutaj ważne jest też, żebyście właśnie tą obręczą barkową prawo, lewo i żebyście potrafili się jak najbardziej tutaj, mówię, wyciągnąć z jednej strony, a z drugiej pchnąć tą wodę do samego końca. I tak jak mówię, jeżeli chodzi o obrót prawo-lewo i wyciąganie, przekładanie rąk, no to tutaj ta rotacja z kolei boczna to jest nie tylko możliwość sprawnego przekładania rąk blisko ciała, a wkładania dosyć daleko właśnie od tej linii, tej osi środkowej, ale przede wszystkim też możliwość wzięcia bardzo dobrego tutaj i skutecznego chwytu wody, żeby jak najskuteczniej tą wodę przepchnąć. No i to jest właśnie druga rzecz, od której tak naprawdę bezpośrednio zależy tempo i skuteczność waszego pływania. Ok, wiemy z grubsza bardzo, jak ułożyć ciało, jak pracować, jak nie pracować nogami, jak powiedzmy pracować górną częścią tułowia, żeby generować i głową, szyją jak najmniejszy opór. Teraz nam jest potrzebne jak najskuteczniejsze odepchnięcie się od wody. Jestem pewny, że tutaj dużo filmów widzieliście, jak należy układać sam nadgarstek, żeby tą wodę przepychać w tył, żeby nie marnować energii na przepychanie tej wody w dół czy w górę. Gwoli tylko takiego przypomnienia. Też proponuję Wam, zanim jeszcze następny raz wejdziecie do wody, to jest to, żebyście sobie tak jakby uzmysłowili, tak jakby zwizualizowali, Leżące ciało prosto w wodzie i możliwość jak najskuteczniejszego przepchnięcia wody do tyłu. Jak największą ilość wody, żeby przepchnąć skutecznie do tyłu. Więc żeby to zrobić, no to nie robimy takiego ruchu, dlatego że co? W pierwszej fazie jedyne, co byśmy zrobili, to by było pchanie wody w dół. No nie na tym nam zależy. Tu tracimy energię, tracimy tlen. To, co nam zależy, to jest, żeby tą wodę chwycić nadgarstkiem i przeciągać możliwie poziomo w tył. I teraz zobaczcie. Jeżeli chodzi o samą pracę nadgarstka, to jest właśnie mega ważne. I tak naprawdę też od tego, jak ten nadgarstek i dłoń ułożycie, będzie zależało właśnie to, ile wody przepchniecie, zużywając na przykład dokładnie tyle samo tlenu, ile ktoś, kto tą wodę trzepie i niepotrzebnie przepycha góra-dół. Okej, słuchajcie. Wiem, że to jest temat tak naprawdę rzeka. Na temat samego pływania, technik, można to oczywiście rozbijać na bardzo też szczegółowe rzeczy. Natomiast w tym materiale chciałem Wam tak naprawdę przekazać zupełnie takie podstawowe rzeczy i pojęcia. I to też bardziej, tak jak widzicie, w takim celu, żebyście po prostu to sobie przemyśleli, czy przemyślały i uzmysłowili sobie pewne rzeczy przed pójściem na kolejny trening. Dlatego, że to, jak będziecie już potem konkretnie, no mówię, czy luźno wkładać nadgarstek, czy będziecie gdzieś tam kciuk na przykład zostawiać i przy wchodzeniu do wody, przy wkładaniu ręki kciuk wam będzie gdzieś zostawał, generował jakiś opór. To są wszystko takie jakby szczegóły, które mają oczywiście potem wpływ na skuteczność waszego pływania, ale to jest już, mówię, taka typowa technika, którą będziecie musieli sobie po prostu też, nad którą będziecie musieli popracować. Bardzo bym chciał, żebyście, znaczy zależy mi na jakimś tam feedbacku, czy w ogóle taki film, czy to, co ja teraz wam przekazuję, czy to w ogóle komukolwiek, nie wiem, pomaga, czy pomoże, bo też chętnie oczywiście zrobię kolejne, jeżeli właśnie chodzi o samą, nie wiem, czy technikę kopania, czy technikę właśnie pracy samymi rękoma, żeby to też z jakimiś nagrywkami podwodnymi. Natomiast bardziej chodzi o to, że chciałbym wiedzieć, czy to po prostu komuś z Was w jakikolwiek sposób pomaga. Także będę wdzięczny za feedback, za jakieś komentarze pod filmem, czy tam na priwa, obojętnie, no to już jak tam chcecie. No i chciałbym właśnie, żebyście przede wszystkim bardziej sobie właśnie uzmysłowili pewne rzeczy i dopiero po tym pracowali nad konkretnymi jakby elementami waszego stylu pływackiego. To wam zagwarantuje progres. I zobaczycie, że na początku oczywiście ten progres, znaczy może być w ogóle macie wrażenie, że to jest regres, dlatego że zupełnie inaczej przekładacie rękę właśnie z tą rotacją tutaj, czy z Można powiedzieć, wyciągnięciem takim tułowia też możecie mieć oczywiście na początku problem, bo gdzieś wam się tam będzie ręka przytapiała, gdzieś będziecie, nie wiem, wam się to, nie wiem, łokieć na przykład będzie przytapiał, więc będziecie robili też jakieś dziwne ruchy. Ale to jest tak, że pracując nad tym, zazwyczaj jest tak, że jest trochę regresu, natomiast potem rzeczywiście widać ten progres i coraz lepiej stajecie się po prostu coraz, coraz lepsi. Także nie bójcie się tutaj wprowadzać pewnych zmian, nie bójcie się też wykorzystywać różnego sprzętu do tych treningów. I przede wszystkim to, co chciałem Wam jakby tak poradzić jeszcze, to jest to, żebyście nie bali się i naprawdę prosili o pomoc osób z zewnątrz, innych pływaków, kogoś z rodziny, nie wiem, chłopaka, dziewczyny, brata, żeby, czy nawet ratownika, który gdzieś tam siedzi, który ma też na pewno duży pogląd, jeżeli chodzi o możliwości, to jest to, żeby ktoś Wam z brzegu albo Was ponagrywał, albo Wam po prostu tutaj pewne rzeczy podpowiedział. Dlatego, że naprawdę to, co widać z góry, jest radykalnie po prostu inne niż odczucia, które będziecie mieli płynąc, czy nawet jak zobaczycie siebie na nagraniach, od razu będziecie wiedzieli, że na przykład jeżeli pracujecie nad odpowiednim wkładaniem ręki do wody, to jeszcze, że wam brakuje na przykład, nie wiem, gdzieś lewa ręka zostaje, prawa, coś jest nie tak, gdzieś właśnie pozycja ciała w wodzie, że gdzieś za bardzo jesteście tu jeszcze przytopieni. To wszystko od razu zobaczycie w momencie, kiedy ktoś wam poświęci 10 minut na jakąś nagrywkę albo na to, żeby przy was się gdzieś tam, no krótko mówiąc, zaangażować i troszkę wam pomóc. Jeżeli byście byli w okolicy Szczyrku, Bielska-Białej, gdzieś tu okolic, oczywiście śmiało piszcie, bardzo chętnie się umówię, nawzajem też poproszę chętnie o jakąś tutaj pomoc i wskazówki osób po prostu tak, żeby właśnie z zewnątrz, bo to zawsze ktoś to świeżym okiem zobaczy, będzie mógł, myślę, sporo, sporo tutaj pomóc i coś wnieść. Także co, słuchajcie, dzięki wielkie, lecę na trening, no i co, widzimy się w następnym filmie. Tak jak mówię, bardzo będę wdzięczny za wszelkie uwagi, komentarze i ewentualne sugestie dotyczące tego, co by Wam się przydało i nad czym moglibyśmy wspólnie popracować. Trzymajcie się, dziękuję.